Witam was w nowym roku. <laughs> Zobaczcie, kurde. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka. Patrzcie, jakie fajne warunki sobie wybrałem na przejażdżkę. <laughs> Nie no, żartuję, ale <laughs> ogólnie chciałem spalić trochę kalorii. Ale nie jestem odosobniony i widzę, że parę osób też tutaj <laughs> zamierza spalić. Powiem wam, że wiatr, który pcha mnie od tyłu w plecy, niesamowicie <laughs> zajebiście mi to ułatwia tą jazdę. Tu jest w ogóle ziemia zamarznięta i, i ten, ten rower to wiecie, z takimi przerzutkami w piaście. Rower za pięćset złotych, kurde, kiedyś kupiony w Media Expert, gdzie tam przerobiłem tą zębatkę. No tu ostatnio była, szkoda, że mi się nie udało uchwycić, taka była zawierucha, że po prostu gnało mnie do przodu, że, że praktycznie bezwysiłkowo pedałowałem. Praktycznie sam opór wiatru był tak duży, że pchał mnie. Śnieg jest taki zmrożony, więc yy, zobaczcie, jaka ziemia jest ubita. Więc jechanie tutaj rowerem to naprawdę nie jest jakiś wysiłek, bo jest utwardzone. Ja tak czułem właśnie, sobie tak pomyślałem, chciałem ulicą się przejechać do rodziny na wioskę, ale myślę sobie, a tam nie, lepiej jednak polami, bo kalorie spalę, a nie było. O, teraz zobaczcie, jak wieje. O, i on normalnie pcha mnie. Tam jeszcze dziewczyna za mną jakaś biegnie. Też ma <laughs> pozytywnie zakręconą banię. No nie, no dobrze, że ludzie ćwiczą tak. Zobaczcie, jaka zamieć. I kurde, tu jest lekkie nachylenie terenu w górę, tak? I zobaczcie, ja tutaj rowerem tak sobie delikatnie pedałuję. Bez wysiłku, kolana chodzą lekko. Na jedynce. Spokojnie mógłbym też dwójką jechać. A, ściągłem rękawiczki ogólnie na chwilę, bo żeby po prostu nagrać ten film, bo o, tu jest mała zaspa, ale ten wiatr mnie z niej wyciąga. A, ściągło mnie. Ściągło mnie na koleinę. Kurde. Tu już jest trochę śniegu, bo lepiej jechać tym czarnym, tak? No i zobaczcie, że ja tu z wami normalnie rozmawiam, nie dostaję jakiejś zadyszki, bo, bo to jest tak zmrożone, że to jest twarde, tak? I to po prostu poruszanie się rowerem po tym, to, to, to jakbyśmy, nie wiem, prawie po betonie jechali, tak? <laughs> No trochę zarzuca czasami, ale ogólnie bardzo lekko.
I ten wiatr normalnie pozytywnie, bo akurat wieje prosto mi w plecy, co, co, to, co fajnie, bo widzicie, jakie wydmy się powtworzyły nawet. No mówię, wieje mi w plecy i centralnie pcha mnie do... O, teraz mnie zarzuciło. Wiatr wieje w plecy. A czekajcie, gdzie ta dziewczyna? Tam została w tyle gdzieś. Odstawiłem ją na pół kilometra. No i wiatr wieje mnie w plecy i po prostu pcha mnie do przodu. Teraz mnie zarzuciło. No ale muszę jechać po tym czarnym, tak? Bo tu może być zaspa gdzieniegdzie. Ja się nie spodziewałem, że ja tą drogę pokonam w tak krótkim czasie. Minęło zaledwie dwadzieścia minut, a pokonałem jakieś, no żeby was nie skłamać, sześćdziesiąt procent drogi. No jakoś tak, do tej mojej wioseczki, w której tam zawsze jeżdżę. Momencik, ja na razie spauzuję, sobie rękawice założę. A nie da rady. No biegnie, biegnie ta dziewczyna tam. Znaczy ona idzie już, nie da rady. E, mówię, nie da rady w rękawicach e, dać nagrywania. Musiałem cholera ściągnąć, żeby w ogóle włączyć. Dobra, ja jedziemy dalej. Bo zaraz mnie przegoni, ja tego bym nie chciał, tak? Ja tutaj pokazuję, że ja się sobie tu radzę. Także tra- trasa wygląda. Jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Mała zaspa. Tu się pewnie zakopię. O! Zobaczcie, trochę śniegu jest, nie? Nie jest tak mało. Jakieś piętnaście centymetrów miejscami jest. E, ale tutaj już nie ma. Tu jest tak przez wiatr wymiecione, że już nie ma. A, a jak? A lubię tak się przejść. Siedzenie w domu mnie już po prostu męczy. Ile można przy tym komputerze siedzieć? Tak? Dobra, jedziemy dalej pod górę. Tutaj taka góra, że bez problemu i dwójką bym wyjechał. Ale o, spokojnie pedałuję. I zobaczcie. Daję radę, daję radę. Bez problemu nogi leciutko chodzą. Nie jakoś szybko. Powolutku. Bo to jest tak twarde, że się po prostu dobrze jedzie. No i sobie wjeżdżam do lasu, nie? O. Także. O, patrzcie, co się tu dzieje. No chciałem tak w nowy rok wyjść, tak? Z tej chałupy, żeby ponagrywać coś.
No ja to wiecie, ja bym był chory, jakbym się nie przeszedł do lasu, tak? Pogoda nie ma znaczenia. Trzeba jakoś tam o kondycję dbać trochę, a nie tylko żreć, chlać i siedzieć w tym domu. Dobra, bo ja jedną ręką kieruję, a on mi tutaj z góry się rozpędza. O kurde, jak mnie zaraz zarzuci. O ja pieprzę. Bo śliski, powiem wam, że ja tak nie mam dużo powietrza. Trochę spuściłem powietrze, bo e, troszeczkę spuściłem. No może coś koło pół, półtora atmosfery, może nawet mniej, żeby tu po prostu e, tak się koła nie ślizgały. Nie mogą być zbyt twarde opony. Ale zobaczcie, leśna droga i jadę, tak. Nie ma, że boli, jedziemy z koksem, kurde, nowy rok, trzeba się cieszyć, że się w ogóle do niego dożyło. <laughs> Dobra, bo tam ta osoba próbuje mnie wyprzedzić, biegnąc, tak? Ale my się nie dajemy. Breaker się nie poddaje, kurde. Leci do przodu, patrzcie, jak się fajnie, fajnie się jedzie. Ja jedną ręką kieruję, to nawet trochę niebezpiecznie, bo ślisko, ale jest ubite, bo ktoś tu jechał, tak? Tu pewnie będzie lód. Nie, nie ma. O się, kurde, trochę muszę, moment, muszę kaptur ściągnąć. Nie ma tej osoby. Odstawiłem ją o dobrych kilkaset metrów. No z dwieście, no na pewno dwieście metrów ją odstawiłem. Tak? I tak o widzicie. Kolejny tu traktory jeżdżą, tak? I tak rozjeździły takie tutaj kolejny. Ale sobie daje radę się tędy poruszać, tak? Ja tak czułem, że ja po prostu będę mógł polami pojechać. Może i dobrze jechać polami, bo kto wie, dzisiaj czasy niepewne. Chciałem jechać ulicą, ale to też mogą jakieś pijani kierowcy jechać, różnie bywa, tak? Nie, wiesz jak nie wiesz, nie wiemy tego, tak? Oczywiście raczej no mało prawdopodobne, ale też się zdarzają, nie? Pacjenci się zdarzają czasami. <laughs> No ja też, kurde, taki pozytywnie zakręcony o, w taką pogodę, ale fajny taki, mrozu już nie ma, już jest odwilż, natomiast tutaj tego się nie odczuwa w polach, bo jesteśmy na, nie wiem, wysokości, ciężko mi powiedzieć, sześćset metrów nad poziomem morza, coś koło tego, może pięćset. A musiałem zejść, bo róża by mnie tu pokuła. Także no, Ale i pod tą górę też wyjadę. Cholera, kabel od słuchawek się mi zaczepił. No, także tutaj normalnie wsiadam dalej i jadę, nie, nie ma, że boli. Patrzcie, kurde. Nie ma, że boli, tak? I ja tu się wcale nie wysilam, ja się nawet jakoś nie spociłem powolutku. Trzeba unormować rytm na pedała, tak? Żeby nie pedałować zbyt, zbyt mocno i spokojnym ruchem jedzie. Także widać. I, i co? Nie da rady jechać po zamrożonym? Da rady, tak? Nie takie, nie takie kurde wertepy się jechało. O, tutaj jaka już zamieć się szykuje. A zjadę tu na środek. No. Proszę bardzo, dębowe liście się jeszcze trzymają na gałęziach, bo, bo są twarde i nawet mróz je tak łatwo nie wyrzuca. O. Także kawał drogi. Praktycznie w ogóle nie szedłem. Była jedyna, jedna taka stroma góra, gdzie była delikatna zaspa, więc prowadziłem rower. A tak to pra- praktycznie cały czas jadę. Już mi dużo nie zostało. Zaraz będę zjeżdżał z góry, tędy lasem tutaj o, i zaraz będę na wioskę wjeżdżał, tak? Także powiem wam, <laughs> ja tak wyczułem moment, tak, żeby się wybrać na spacer. Wyczułem moment, bo chciałem po prostu trochę kalorie spalić. I jest gitara. Elegancko się jedzie. Dobra, może tu popatrzmy tam z tyłu, czy ktoś idzie za nami. Nie, nie ma jej. Może się zawróciła. Dobra. Lecimy. O. Także ja już tu teraz kawałek sobie z buta podejdę, bo już nie chcę się tutaj jakoś specjalnie wysiłkować, bo wiecie, jak człowiek się ubierze w tej kurtce, to za łatwo się spocić, tak? O. Ale kurde, jak ja to lubię tak się przejść, choć zamieć robi swoje.
No już teraz jestem na właściwej drodze, bo teraz będę miał cały czas z góry. Teraz będę miał cały czas z góry. I tam już w samej, w tej dolinie już jest wioska. Teraz to praktycznie tą drogą wyjadę na same podwórko. Tam do mojej cioci, tak? No, myślę sobie, a pójdę, tak? No powiem tutaj, że mam jakieś siedem kilometrów, tak? Tam ktoś idzie? Nie. Nie widzę. Mam siedem, coś koło siedmiu kilometrów e, tymi polami, nie? Ulicą mam bliżej, ale to nie chodzi o to, żeby było bliżej. Chodzi o to, żeby było wyzwanie, tak? No i teraz powiem tak. Mogę tu się z górki puścić na luzie i tu po tym śniegu będę elegancko sobie rowerem, widzicie, jechał. I ta, i ta koza z AliExpress, powiem wam, zajebiście się nadaje na <laughs> ten śnieg, bo tutaj teraz będzie gdzieś około dziesięć piętnaście centymetrów śniegu, ale że on jest zmrożony, no to powiem wam, patrzcie, ja nie pedałuję w ogóle. Widzicie, nogi stoją. O, teraz delikatnie przypedałuję, a tu już będę jechał. O, patrzcie teraz. Nogi stoją, a rower jedzie, tak? I on się rozpędza jeszcze. I po śniegu jeszcze się rozpędza, także rowerem, no powiem wam, zajebiście. Ja tutaj wczoraj szedłem tędy na spacer piechotą. Wiecie ile szedłem? Godzinę piętnaście. A rowerem ja nie wiem, chyba no może trzydzieści pięć minut, czterdzieści parę minut, ciężko powiedzieć, czterdzieści minut. Nie wiem, bo nie... Musiałbym spojrzeć na zegarek, a już teraz... Ale myślę, że sporo szybciej, tak? O jakieś dwadzieścia pięć minut szybciej. O, tu troszeczkę podpedałuję i tutaj dalej jadę z góry. Także o tak, nie wiem jak długo ten film się uda nagrać, bo warunki są trochę takie wietrzne, nieprzyjemne. Trzeba twarz okrywać. No, ale już teraz o na luzie jadę, o widzicie, nogi się nie ruszają, a rower się toczy z górki. I tą górką już praktycznie pod sam dom dojadę, bo tylko jadę w kierunku tej doliny i tam kawałek pod górkę mam, może jakieś sto metrów pod górkę i już jestem na polach i zaraz będę. O, patrzcie, tu cały czas się rozpędza. On się rozpędza.
No i teraz już zaczyna zwalniać, ale tu praktycznie pedałujemy bez bez, bez, bezwysiłkowo. <laughs> O kurde, ale się zwiesiło mi. Gadka mi się zwiesiła <laughs> od tego wiatru. <laughs> No ale no ja to powiem wam, lubię takie spacery, przejażdżki rowerem to fajna sprawa, bo, bo wiecie, no nażarło się na tych świętach, ale no trzeba się trochę rozerwać, tak? Trochę trzeba te kalorie spalić, trzeba się hartować, bo później będziecie siedzieć w tych ciepłych pokojach, pójdziecie do pracy i będziecie chorować, tak? A ja mam to, powiem wam, e, gdzieś pogoda, niepogoda, swoje kilometry dziennie trzeba przejść, tak? Bo ja widzicie, kondycję jakoś w miarę trzymam, tak? Jakoś jeszcze się nie spasłem za mocno. Mój kuzyn tam o rok młodszy, a już sporo bardziej wagowo ode mnie wygląda. No, no też zależy, jaką tam kto genetykę ma, ale też brak ruchu, wiecie, samochód, samochód, dobrze się najeść i tylko tyłek do samochodu pakować i jechać. A, a wiecie, a jeśli człowiek ćwiczy, coś tam, jakiś sport uprawia, to toksyny się uwalniają, tak? Trzeba trochę tego ruchu. O kurde, bym wypierdzielił. Wjechałem w jakąś kolejnę. <laughs> No to jedną ręką, znaczy no jedną ręką kieruję. Teraz dwoma, bo się tutaj tak zapieram. No ale o tak o chcę pokazać, że się da jechać. Bo się naprawdę przyjemnie jedzie. Tam są czasami jakieś poślizgi, ale ogólnie pedałowanie nie stanowi jakiegoś problemu. Myślałem, że to się nie da, ale jednak <laughs> myślę, a cholera, a kij mi w oko, spróbować mogę. Patrzcie, tu będzie góra, tak? Nie wiem, czy wyjadę, bo opony nie są zbytnio takie odpowiednie. Trochę boksuję, ale patrzcie, cisnę pod tą górę. Widzicie, da się. Da się pod górę cisnąć, tak? No i ja was tu po prostu zarażam tym sportem. Patrzcie, ale boksuję. Ale wyjadę. Ale wyjadę. Nie ma, że boli. Pojadę sobie trochę dłuższą trasą. O, tu mam górę i to zajebistą. Z tej góry będzie ciężko. O, trochę się zgrzałem. Leciutko. Bo ja gadam, to dlatego. Ale ogólnie o. Jadę z góry i hamulce. No tutaj jest jakieś no dziesięć piętnaście centymetrów śniegu w tych polach leży. Ale pod śniegiem ziemia jest twarda. Absolutnie.
Tu jest góra naprawdę już taka stroma, że na nartach to byście się rozpędzili no do co najmniej pięćdziesięciu sześćdziesięciu na godzinę. O, tu już jest stromo. Nie wiem, czy zjadę. Spróbuję. Bo mogę... O, cholera dupa. Jest, tu jest taki kawałek stromy, tak? Dobra, tu już jest normalnie. I tu jest droga, bo tu traktory tędy jadą, nie? Ale o, daje rady, hamuje. No góra jest stroma, nie chcę się rozpędzać, bo, bo mnie w poślizg po prostu wpadnę w poślizg, tak? Już o trochę miota mną. Ale tu zaraz zjadę na normalną drogę. Tu taka trochę polna, leśna droga. I kawałek tą drogą jeszcze wiecie ile mam? Jakieś trzysta metrów. No trzysta czterysta metrów i będę na podwórku u swojej rodziny, tak? Także naprawdę nie trwało to długo. Znacznie szybciej jakbym piechotą szedł. I kto by pomyślał w ogóle, nie? Że po takim śniegu i tak się jedzie, nie? Zobaczcie, ja cały czas hamuję, bo tu jakbym puścił hamulce, no to bym się rozpierdzielił z tej góry. Nie ma lipy. No, sprzęt mam przerobiony, także z kombinatora serii przerobione i dobrze się spisuje, tak? Po górach sobie daje radę. Ten rower nie jest za szybki, ale po co mi on, żeby on był szybki? Wystarczy, że trzydzieści na godzinę to jest maks, jak on pojedzie, nie? No ale pod górę targa za to. I to mi się właśnie w nim podoba. Tutaj będą kolejny, to tutaj sprowadzę, bo w ogóle tutaj jest stromo, nie? Aj, narobiło się tu nieraz drzewo. O, tu już sobie lepiej sprowadzę, bo tutaj jest twardo i straszne kolejny. Sarny tylko chodzą. No zobaczcie tą górę. Kawał, kawał górki jest to, powiem wam, z tej góry idzie się rozpędzić. A no i ja już pokonałem. No także powiem wam, zostało mi jakieś stąd, będzie gdzieś jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów może do, do mojej cioci taki. W zasadzie jestem już zaraz na podwórku. No także no chciałem się cholera przejechać i powiem wam, że ja się jeszcze zagrzałem. Nie jakoś, nie spociłem się jakoś. Także no nawet <laughs> polecam takie delikatne, tylko że wiecie, wszystko w granicach rozsądku, tak trzeba, jeżeli jedziecie rowerem, to też y, warto mieć taką dobrą kurtkę, która oddycha, tak? Dobrą kurtkę oddychającą warto mieć, ale też warto się jakoś mocno za ciepło nie ubierać, bo się zgrzejecie jak świnia, tak?
No warto się ubrać odpowiednio, niezbyt grubo, ale też nie za cienko, tak żeby was nie przewiało. I rękawiczki dobre. I kurde, czapka na głowę. Jedziemy. O, tu chyba wujek drzewo ścinał. Zobaczymy, co on tutaj ściął, tak? Bo tu robią z leśniczym, chłopaki robią, tak? O, zobaczcie, ja na luzie tu jadę, bo tu jest kawałek, widzicie, tutaj są, były kałuże, o tutaj ściął, ścieli chłopy. No to pewnie wujek, tak? Bo on tu w lesie pracuje, to wiecie. To tutaj czyszczą, tak? Bo tutaj z tych gór są te stare drzewa spadają. No, także tak to wygląda w zimie. No powiem wam, że elegancko mi się jedzie. Tak leciutko pedałami się pedałuje, że się po prostu aż nie spodziewałem. No jak widzicie, gdyby wiecie, gdyby jakoś źle mi się ciężko jechało, to ja bym tutaj sapał, wiecie, do tego telefonu dyszałbym, sapał, a ja cały czas mi się gęba nie zamyka, tak? Także to chyba sami rozumiecie, że to jechanie nie ma jakiegoś tutaj wielkiego wysiłku fizycznego. No zobaczcie, o, leciutko sobie pedałuję bez przyciskania, z tym, że ja pokazywałem na kanale, tak, że ja tu wspawałem większą zębatkę. Zobaczcie, tu jest większa zębatka, tak, z tyłu. Ona jest znacznie większa, bo to jest ta trójka albo dwójka z górskiego, z tylnej piasty, tak? I ona jest tu przyspawana i ten rower ma trzy biegi jeszcze tu. I on idzie po takich górach, on się nie boi, kurde, zima, nie zima. No zobaczcie, tu góry potrafią być zajebiste w niektórych tam miejscach, tak? No ale, kurde, ale co to za problem dla mnie, tak? Rower elegancko, no tak lekko idzie, że ja praktycznie nie czuję nacisku na pedała. Niesamowicie on jest dobrze nasmarowany, te piasty ma ładnie nasmarowane, także on bez oporu po prostu idzie. Zobaczcie, ja sobie nogami kręcę tak spokojnie, a on idzie swoim rytmem. I warto ten rytm mieć taki unormowany. I nawet śnieg, widzicie, nie jest straszny, a ja sobie jadę, tak? Pod górkę. I tu jest pod górę teraz. Także no chcę wam pokazać, że kurde, mam swoje dziwne pomysły, ale to jest dobre, kurde. Wiecie, no ludzie tylko siedzą, żrą w tych domach, żrą, dupę pasą, a to trzeba trochę wyjść na pole. Ja nawet z chłopakami w zimie, o widzicie takie drzewa powalone tam, nie? Tam brałem piłę motorową czasami, no jak nie było jakichś dużych mrozów, wiecie. Jak była jakaś robota, jakaś okazja, zarobić, tak? No to się szło, pomagało się chłopom, bo i w zimie też chłopa, chłopy pracują czasami, nie? W lesie. Zależy jeszcze jaki mróz, tak? Bo też chyba minus piętnaście to, to raczej buka nikt nie będzie ścinał, tak? Bo może szczapą oberwać. No ale jakieś takie powalone drzewa, takie wywroty, to tam już takiego naprężenia nie ma. Może to tam można jakoś wyrabiać, tak? No, także o się też czasami w zimie chodziło, pomagało. No i jadę już, zobaczcie, pedałuję. Teraz mam kawałek prosto i tu mała górka i zaraz będę, tak? O, tu kolejna jakaś kłoda już okrzesana, bo to takie, które się walą, nie? To oni to sprzątają, bo tu gdzieś podgnite było, to zagrażało, tak? Zobaczcie, idzie. Słuchajcie, starczy tego nagrywania, bo ja już jestem blisko, naprawdę. To jest zaraz za linią horyzontu, tam leży dom mojej cioci, tak. Także już praktycznie jestem. Dobra. Słuchajcie, tyle w tym filmie. Trochę zakręcony film. Także pozdrawiam. Sporty zimowe uprawiajcie. Niekoniecznie na rowerze. Wiecie, zaraz ktoś by tam napisał: chłopie, to zamiast na narty się wybrać, to ty kurde rowerem. A co to kurde, rower nie da rady? Koza nie pojedzie? Chłopie, patrz jak idzie. Ta maszyna się ona nie boi takiego śniegu, kurde. Patrz, o, nóżka nawet nie trzyma. O, zobaczcie, ta, taka głębokość śniegu, nie? No to, ale on jest zmrożony, tak? To, to się po tym śniegu dobrze jedzie. A pod śniegiem jest twardy grunt, bo jeszcze wczoraj było pięć sześć stopni mrozu. Także ziemia jeszcze się nie rozpuściła, jest twarda pod spodem i tego, i jest dobrze. Dobra, słuchajcie, drodzy, pozdrawiam. Pamiętajcie, spacery ważne są, jakieś wyjścia w zimie, trzymajcie kondycję. Tak, na nowy rok życzę wam wszystkiego dobrego, żebyście, wiecie, byli zdrowi, także warto spacerować, warto się ruszać trochę na polu dla zdrowia, tak, a nie tylko, wiecie, żreć te ciasta i siedzieć w tym domu i seriale oglądać, bo to nic dobrego wam nie da, tylko bęben rośnie i dupa też, także <laughs> słuchajcie, no taki zakręcony film, ale chyba lajtowy, nie? Taki, wiecie, pokazać coś dla odmiany, że człowiek e, też, też ma swoje jakieś fantazje, <laughs> jakieś pomysły chce spełnić, tak, chce się trochę poruszać. No myślę, że takie pozytywne, ale no trzeba się też ubierać, trzeba mieć dobry strój też, bo wiadomo, żeby się jakoś nie przegrzać, nie spocić za mocno. Jechać, trzymać rytm, słuchajcie, na pedałach, delikatnie pedałować. Ja mam naprawdę dobre przełożenie na ten rower, także Jazda po polach nie stanowiła dla mnie dzisiaj absolutnie żadnego problemu. Jak widzicie, zadyszki nie mam, a też już nie jestem, kurde, jakimś młodzieniaszkiem typu trzydzieści plus, tylko trochę więcej, to wiecie, no to jakoś widzicie, że w tym wieku jeszcze, kurde, można mieć kondycję, jak człowiek tam stara się jakiś sport delikatny uprawiać. Dobra, pozdrawiam i trzymaj to się, bo prawie pół godziny się nagadałem. Także na razie, wszystkiego dobrego w nowym roku. Cześć!